Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jaszq, a to jest kolejny odcinek z serii Risen dwa Mroczne Wody. Kontynuujemy sobie rozgrywkę spod wieży, a tak w zasadzie spod latarni morskiej pirata Jacka. Ja doszedłem do wniosku, że nie będziemy teraz zajmować się tym wątkiem z jednej bardzo prostej przyczyny. Mamy za mało zapasów żywności i za mało amunicji, żeby się tutaj zająć yy, mrówkami. Nie pamiętam i nie będę wam spoilował czym. Udajmy się w tym momencie do Puerto Sacarico i odnieśmy quest do Difuego związany z uchodźcami, z niewolnikami.
Mam tu wasze głowy.
Ech, obrzydliwe! Zabierz je!
Powiedziałeś, że chcesz ich głów.
To była metafora. Chciałem, żeby zginęli. Przynosić mi ścięte głowy? Jakim wariatem trzeba być? Ale stało się. Masz tu stówę za każdą.
Umowa była na dwieście za każdą.
O, a, tak. Proszę.
Super. sześćset sztuk złota otrzymaliśmy dodatkowo i możemy w tym momencie kupić już sobie jakąś lepszą broń. Ja trochę myślałem nad tym, co zrobić w tym odcinku i doszedłem... O, coś tu było? Nie, zdawało mi się. I doszedłem do wniosku, że kupimy sobie muszkiet. Tak, tak, dobrze słyszycie. Jest to broń, którą bardzo lubię się posługiwać. Moim skromnym zdaniem gra na poziomie trudności trudnym, masło maślane, ale dobra. Jest łatwiejsza muszkietem niż na poziomie łatwym przy użyciu broni kłującej. Gdy przeciwnika trzymamy na dystans, jest nam w stanie zadać jakieś małe obrażenia. Oczywiście, jeżeli umiemy go dobrze trzymać na dystans. Dobra, pogadajmy tutaj.
Co wiesz o tym lesie?
Tylko jedno. Chcesz żyć? Zostań w dolinie. Nie zbliżaj się do wzgórz, chyba że chcesz zostać zabity przez jaguara. Jeśli to nie wystarcza, jest tam również jaskinia.
Yy, Tompkins, ty masz tutaj jakąś opcję z dialogową z ekwipunkiem?
Poradzę sobie z jaguarem.
Bez broni? Skończysz jako pokarm dla kotów.
O, a co z bronią? Właśnie.
Gdzie mogę zdobyć broń?
Mam tu jakieś stare egzemplarze, ale mogą wybuchnąć, więc ostrożnie. Inkwizycja trzyma najlepszą broń dla protektorów. Potrzebujesz rusznikarza, który nauczy cię posługiwać się muszkietem. Nie wiem.
Dobra, zobaczmy.
Obejrzyjmy twoje uzbrojenie.
Yy, kupmy sobie muszkiet i od razu może trochę naboi. Dobra.
Obejrzyj...
Wracamy. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, mianowicie u Gilesa można kupić piłę do kości.
Co jest w chatce?
Miejsce na zebraną trzcinę cukrową. A przynajmniej to, co z niej zostało. Większość się już rozeszła. Cholerni piraci. Ukradną wszystko, co się da.
Nie trzymacie tu niczego innego?
Trochę sprzętu, pochodnie, narzędzia i tym podobne.
No to pokaż mi ten sprzęt.
Prześlesz mi trochę tego sprzętu?
Czemu nie? Ale niech to zostanie między nami.
Yy, dobra, mamy tą piłę do kości. Bardzo ważna sprawa. Otóż przy zabiciu każdej małpy będziemy mogli, czy też innego jakiegoś potworka, będziemy mogli sobie yy, wyciągnąć z jego zwłok właśnie kości. Dobra. A, zapas żywności jeden nam się przyda. I w tym oto momencie udajemy się już do siedziby piratów, gdzie też mamy parę zadań do wykonania. Yy, przypominam, że jesteśmy tajnym szpiegiem Inkwizycji. Chociaż nie, ja wolę wczuć się w klimat, że jednak zdradziliśmy Inkwizycję i, i dołączamy teraz tak naprawdę do piratów. Piracki strój jest u nas w ekwipunku. Zobaczymy, jak tu przygoda nas poniesie dalej. Aha, muszkietu sobie nie zaekwipowaliśmy. Dobra, o nie maczeta, muszkiet. A zobaczmy sobie, czy ja mogę jeszcze awansować postać. Za mało punktów chwały mam, ale to się niedługo zmieni. Dobra, pierwsi wrogowie już są. Zobaczmy, jak się będzie spisywał nasz muszkiet tutaj.
Nie jesteś sam.
Dobra, Patty, walcz. O, uciekaj, uciekaj, uciekaj. No. O, dobrze, dobrze. Patty sobie daje radę. Jak widzicie, fajna jest opcja, że przy walce muszkietem można dodatkowo się wspomagać jeszcze bronią palną w lewej ręce.
I takim oto sposobem cztery guźce zostały pokonane przez nas. Jeszcze tutaj gdzieś jeden powinien być. Surowe mięsko, bardzo dobrze. O, tutaj widzę też jakiś owoc, złota koniczyna. Nie będziemy bawili się alchemią, o czym już wspominałem. Nie uważam, żeby było to efektywne. Natomiast idziemy sobie dalej do obozu piratów. Już go widzimy gdzieś w oddali, wyłania się tutaj jakaś drewniana wieża i brama. Mam nadzieję, że jeszcze paru przeciwników będzie tutaj. Dla pewności zapiszemy grę. Oj, jak zwykle klawiszologia. Przydałoby mi się tych paru przeciwników z jednej bardzo prostej przyczyny. Mianowicie yy, trochę punktów doświadczenia mogłoby nas uratować przed dojściem do obozu, gdzie moglibyśmy już sobie podbić cwaniactwo. Prawdopodobnie, o, podbijamy cwaniactwo. Prawdopodobnie będzie tutaj możliwość wyboru jakiejś opcji dialogowej, która wymaga właśnie umiejętności złotousty. O, tutaj jakieś ruiny są. Oj, nic się nie da zrobić niestety. A myślałem, że już jakiś questik, jakaś złota misa w środku na nas czeka. No niestety nie. O ile też dobrze pamiętam, przed bramą będzie yy, coś w rodzaju punktu szybkiego przemieszczania się. Postaramy się go odkryć bez interakcji z piratem tym. O, punkt głównej bramy. Zapiszmy sobie grę i dowiedzmy się, o co chodzi.
Ej, ty! Gdzie się wybierasz?
Do obozu piratów. To gdzieś tutaj?
Zaraz, zaraz. Mówiłeś, że jesteś z Puerto Zacarico. Jesteś z Inkwizycji, czy coś?
Raczej czy coś. Kiedyś byłem, dopóki mnie nie wyrzucili.
A, tak mówisz. Skąd mogę wiedzieć, że nie jesteś szpiegiem?
A wyglądam na szpiega? Hm.
Myślisz, że jest tam coś, o czym szpieg inkwizycji by jeszcze nie wiedział?
Że my, piraci, nie mamy sekretów?
Na przykład?
Na przykład tam jest.
A, to faktycznie sekret.
A, czemu mam ci wierzyć?
Podróżuję z Patty, córką Stalowobrodego.
Stalowobrody ma wiele córek.
Dobra, i teraz wkracza do życia nasza umiejętność. A, spróbujmy, spróbujmy go przekonać elokwentnie.
Ale to jego ulubiona córka.
A, jeśli jesteś ze Stalowobrodym, to możesz wejść. Dobra, otwierajcie bramę!
No i super. W tym odcinku nie spodziewałem się, że dojdziemy do obozu piratów. Mam nadzieję, że czekają nas tutaj jakieś przygody. Część questów pamiętam, co prawda, jeszcze jak to się robiło ponad rok temu. Mam nadzieję, że zawartość D L C dodała troszkę zadań pobocznych, a nawet jeżeli nie, to i tak zrobimy je kiedyś. Tutaj mamy rusznikarza.
Co mówiłeś, mały? Mów głośniej, cholera, nie dosłyszę.
Handlujesz pistoletami?
Luźnymi stolcami?
Co?
Potrzeba ci apteki, a nie starego Barniego.
Nie, pistoletami. Pistoletami!
Masz rację, mały. Handluję pistoletami. Strzały, nie trały.
Co to za dziwak? Nie wiem, czy ja chcę tracić czas na rozmowę z nim. Ale dobra, no, postarajmy się kupić pistolet.
Ja chcę pistolet!
Więc czemu nic nie mówiłeś? Jesteś powolny, synku. Czy ktoś cię ściga?
Bogowie, dajcie mi siłę.
Dobra. <laughs>
Chcę kupić pistolet!
Nie musisz krzyczeć! Jakiego potrzebujesz?
No pokaż, co masz.
Pokaż, co masz.
Potrzebujesz amunicji?
O, świetnie. sto nabojów powinno wystarczyć. A mój pistolet i tak jest lepszy niż te, które można u niego kupić. Więc sobie darujemy tutaj rozmowę dalszą. sto sześćdziesiąt jeden sztuk amunicji.
Ej, ty! Chodź no tu!
O, co, co, co?
Szukasz łopaty?
Nie.
Mam tu wszystko, czego szukasz. Jeśli nie masz złota, przyjmę też trochę rupieci.
Dobra tam. Zapytajmy się, kim jesteś.
Od dawna tu jesteś?
Tak? Mieszkam tu od czasów, kiedy handel rumem dopiero się rozwijał. A ty? Co chcesz zrobić?
Zamierzam przyłączyć się do kapitana Stalowobrodego.
Więc potrzebujesz małpki. Jest niezbędna piratowi.
Po co mi małpka?
Żeby zarobić. Może wkradać się do cudzych domów i zgarniać cenne przedmioty. Na kobietach też zrobi wrażenie. One lubią małpie pieszczoty. Jeśli chcesz, pokażę ci, jak wytresować małpkę. Mam w rękawie jeszcze kilka asów.
Spoko. Małpką na, na pewno się zajmiemy, ale to już w późniejszej fazie rozgrywki. Z tego co pamiętam, zdobycie jej nie jest zbyt łatwe, jeżeli chodzi o wymagany poziom. O!
Wypierdalaj.
Sam wypierdalaj.
Dobra, spieprzaj.
Jak ja mam tam iść na dół? Aha, tędy, dobra.
No. O, woda, woda. O, myślałem, że jak w Gothicu Trójce napicie się wody trochę nas uleczy. Za domkiem nie ma nic ciekawego. Czasami tutaj lubią pojawiać się skrzynie. Twórcy mają taki dryk do umieszczania jakichś małych smaczków dla miłośników eksploracji. O, duszące pnącze. Bardzo dobrze. Na statek jeszcze się nie udajmy, bo czekamy, aż zrobimy wszystkie questy na wyspie, ponieważ Patty po rozmowie ze Stalowobrodym już chyba będzie chciała zostać na tym statku, z tego co pamiętam. Morris, co tam?
Jesteś tu nowy? Morris, do usług. Jestem z kapitanem Stalowobrodym.
Co tu można robić?
Bez złota? Obawiam się, że niewiele. Nie ma złota, nie ma rumu. Co gorsza, nie ma towarzystwa pięknych pań.
Yy, dobra, powiedz mi coś ciekawego.
Co ciekawego dzieje się na Takarigui?
Gdzieś ty był? Służyłeś w siłach inkwizycji, czy co? To przecież największa gorzelnia pośród południowych mórz.
Pewnie mieszkańcom jest to na rękę.
Kiedyś tak było, ale Berbeluch przestał ich zaopatrywać. Musiałem podjąć pewne drastyczne kroki, aby zorganizować sobie zapas na czarną godzinę.
No, co zrobiłeś?
Co takiego zrobiłeś?
Zakradłem się do kwatery Berbelucha i zabrałem kilka butelek w celu późniejszego spożycia. Niestety, spostrzegł mnie ten gbur Alister. Musiałem ratować się ucieczką, wyskakując przez balkon.
Oj, oj, oj.
Rumu też nie zdobyłeś? Co za pech.
Mów do mnie jeszcze. Jak gdyby tego było mało, zgubiłem połowę mojego ekwipunku. Nie mam nic, co mógłbym wymienić u Flaningana na złoto. Gdyby tak udało mi się dorwać tego łotra, który zabrał mi ubranie.
Yy, no dobra, to spróbuj jeszcze raz.
Możesz się wślizgnąć i spróbować znowu.
Z moim szczęściem? Dziękuję bardzo. Ale wiem, jak ktoś z większymi umiejętnościami może się tam dostać.
Spróbuję.
Musisz być bardzo cicho. Ten gbur Alister jest bystrzejszy niż się wydaje. Zawrzyjmy układ. Powiem ci, jaki mam plan, a ty zatrzymasz łupy.
Yy, nie, nie, na razie podziękuję. Żadnych planów nie chcę od ciebie, jakbym sam nie umiał ukraść nic z górnej kwatery.
Czego chcesz?
Szukam Stalowobrodego.
Zacznij od nazywania go kapitanem Stalowobrodym.
I wchodź na pokład przed oddaniem sum. Wystarczy nam już piratów.
Będę tam, kiedy Stalowobrody odda cumy.
Stary, nie idź tam na trzeźwo. Piraci w tej załodze to pijacy. Idź do Berbelucha.
Dobra, tak zrobię. No to idziemy.
A, nowa twarz. Witamy, witamy. Co sprowadza cię do Takarigui?
Słyszałem, że masz dobry rum.
<laughs> Nie, nie, nie. Mam najlepszy rum. Pierwsza butelka za darmo. Satysfakcja gwarantowana albo zwrot pieniędzy, ale tylko za pierwszą butelkę.
Okej, dobra, mamy list dla ciebie.
Mam dla ciebie list.
W ostatnim liście, który dostałem, moja żona oznajmiła, że mnie zostawia. Oprawiłem go. Mam wrażenie, że ten też nie będzie przyjemny. Do dżentelmenów piratów, nadęty dupek. Chcę zapłaty za skradziony cukier. To złodziejstwo! Nie płacimy. W tym tkwi sedno. Szuka naszego rumu? Mało prawdopodobne. Dostanie złoto, a ja wiem od kogo. Od inkwizycji. Jasne? Pedro, nasz człowiek na miejscu, miał co miesiąc przemycać nam parę worków. Jeśli to schrzanił, będzie musiał uregulować rachunek. Złoto, które sługusy Di Fuegi odkładają dla nas, przyda się na spłatę długu u Pedra. Myślisz, że sobie z tym poradzisz?
Hm, pewnie.
Pedro pracuje dla ciebie?
Nie, nie, jest urzędasem pracującym dla napuszonego gościa, który zwie się gubernatorem Takarigui. Stary Jack go zna. On to wszystko zorganizował. Jak brzmi decyzja?
Hm, poradzę sobie.
Poradzę sobie.
Podjąłeś właściwą decyzję. Zaraz odpiszę temu fałszywemu dupkowi. Dokładna suma nie ma znaczenia. Niech będzie na tyle duża, żeby się wreszcie zamknął. Wiesz już, gdzie jest złoto? Proszę, zajmij się tym.
Okej. Dobra. Zapiszmy grę jeszcze raz. O, Holly. Pogadajmy może z Holly.
Cześć, kochanie. Jestem Holly. Przystojniak z ciebie. Szukasz czegoś?
Co sugerujesz, Holly?
<laughs> Mam sprecyzować?
Co wyjaśnić?
Kochany, chyba nic nie wiesz o kobietach, co?
Masz rację.
Mam ci pokazać?
Yy, Dobra, to co tam ciekawego? <laughs>
Musisz słyszeć wiele ciekawych rzeczy w swojej pracy.
Pomiędzy językami? Hmm, może czasem.
Mm. No to powiedz mi coś.
O czym możesz mi powiedzieć?
Jest tyle rzeczy, ale co dokładnie?
Mm. No skarb na przykład.
Wiesz coś o skarbie?
Rzuć kamieniem. Pewnie znajdziesz jakiś na wyspie. A Pete, który został przy skrzyni ze skarbem, nigdy już nie wrócił.
Kim jest Pete?
Piratem. A poza tym Curtis wysłał go, żeby pilnował bramy. Ale on twierdził, że chce umieścić skarb w gardzieli. Dopiero po dłuższym czasie zorientowałam się, że chodziło mu o wąwóz.
Dobra.
Właśnie.
Nie masz nic ciekawego do powiedzenia, dziewczyno, także idziemy sobie.
Chwileczkę, kolego, nie tak szybko. Kazali mi mieć oko na dziewczyny.
Farciarz z ciebie. No i co?
Zabawiałeś się z Holly. Będzie cię to kosztowało sto sztuk złota.
Tylko z nią rozmawiałem.
Cena jest jedna, niezależnie czy gadasz, czy dymasz.
Czy? Chyba cię pogięło, człowieku.
Wybij to sobie z głowy. Nie zapłacę.
Wszyscy tak mówią, ale potem wybijam im zęby i zmieniają gadkę. To jak będzie? Płacisz, czy mam się wkurzyć?
No to się wkurzaj.
No to się wkurzaj.
Jak chcesz, głupi fiucie.
Dobra. Czekaj, zapiszmy grę.
Ruchy!
No.
Dalej!
No, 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 tylko żebyś mnie nie zabił.
Bij, łajdaka!
No.
Słyszałem o tobie różne rzeczy. Podobno wykopali cię z inkwizycji.
Aha. I?
Ludzie, którzy szukają u nas kłopotów, znajdują je.
Nie zamierzam pakować się w kłopoty.
Nie to, żebym nie lubił dobrej bójki, ale wyglądasz na takiego, co nie wie, który koniec szabli jest ostry.
To może udzielisz mi paru wskazówek.
Ha! Mógłbym, ale zażartuj tylko ze mnie, a nie będziesz miał rączki, żeby wskazać na cokolwiek. Zrozumiano?
Tak.
Świetnie. Dobra, kurde, tyle się dzieje, że ja nawet nie nadążam komentować. Zabiłem tutaj jakiegoś człowieka. Czy on leży tu w krzakach? Nawet nie wiem, odskoczył gdzieś. O, skrzynia. A odcinek zbliża się ku końcowi.
Pochodnia. O, to na kwintesencję tego odcinka otwórzmy sobie tą ostrygę. O.
Załatwione.
Perła, perła, perła.
Niczego nie ma tu dla mnie.
Jedna perła wypadła. Gdzie jest ten gbur, którego żeśmy pokonali przed chwilą? Nie mam pojęcia. A jakie przygody czekają na nas w kolejnym odcinku, tego dowiecie się w kolejnym odcinku. To był Jaszq zero sześć i Risen dwa. Do zobaczenia. Peace!